Oczywiście podpytam o Krystiana Pudzianowskiego. Pana zdaniem jest szansa, aby obie organizacje dogadały się i skonfrontować pana w organizacji fen?
Nie, nie, ja już rozmawiałem. Także to nie ma co w ogóle spekulować na taki temat, bo nie ma co w ogóle tego tematu podgrzewać, bo ja już rozmawiałem. Nie ma takiej opcji. Nie, nie. To, co Paweł Jóźwiak jakby mówił o takiej chęci porozumienia takiego ponad federacjami, to się nie odbędzie. To ja już wiem, że nie.
Ale jak się okazuje, taki pomysł był walki pana z Krystianem Pudzianowskim w przeszłości.
Jest to bardzo wstępnie, tutaj muszę też zaznaczyć, mówimy tylko i wyłącznie o rywalizacji sportowej, ponieważ ja i Mariusza Pudzianowskiego, i Krystiana bardzo, bardzo lubię. To są moi koledzy. To są moi koledzy. Nigdy w życiu pół złego słowa na mój temat nie powiedzieli, ja na nich. Oczywiście te wszystkie akcje promocyjne przed moją walką z Pudzianem, to był czysty marketing, natomiast to są naprawdę w porządku ludzie i nie byłoby to może dla mnie takie najszczęśliwsze rozwiązanie, ale z drugiej strony to jest tylko biznes, no tu się nie ma co przecież oglądać na to. Czy to jest kolega, czy nie kolega, przecież wiadomo, że w klatce trzeba dać sobie po twarzy, po głowie, a potem przecież można być równie dobrze kolegami, bo to jest tylko i wyłącznie sport, to jest biuro. I bardzo wstępnie byłem zapytany, czy jak wygram przez włodarzy Fame MMA, czy jak wygram z bestią, to czy byłbym zainteresowany takim zestawieniem. Ja na nie wówczas wyraziłem zgodę, biorąc pod uwagę, że wygram z bestią. Natomiast to ja dostałem w głowę i to ja przegrałem, więc jakby no taka walka straciła wtedy jakby no trochę sens, no bo trzeba się troszkę jakby no zrobić pół kroku w tył. I myślę, że już niebawem, bo też nie chcę się nad ten temat rozwijać, natomiast myślę, że już niebawem dowiecie się, jak będzie wyglądało moje pożegnanie z zawodowymi walkami i tyle.
Ale pytając ogólnie o to zestawienie, chciałem się dowiedzieć, jak pan ma spostrzeżenia do tego. Dla pana byłaby to szansa na taki rewanż po latach za tą przegraną z Mariuszem, czy jednak inaczej pan to określa?
Na pewno tak, natomiast to też byłaby dla mnie trudna walka. W związku z tym, że ja dopóki nie zoperuję tej drugiej ręki, to ja cały czas nie będę w 100% jakby gotowy na takich bardzo silnych przeciwników. Młody Pudzian też jest bardzo silny i to nie byłby dla mnie wygodny rywal, to od razu wam mówię. Natomiast to jest tylko walka, no on też jest bardzo mało doświadczonym zawodnikiem, ale też bardzo, bardzo ambitnym. Nie byłaby to na pewno dla mnie łatwa walka, to na pewno.
Przechodząc już do Krystiana Pudzianowskiego, on związał się z organizacją fen. W debiucie zmierzy się z kulturystą Piotrem Szeligą. Interesuje pana tego zestawienie? Będzie pan śledził?
Ja nie wiem, kto to jest nasza liga i to jest problem, że jakby no Pudziana wszyscy znamy, nie wiem, kto to jest Szeliga. I tu jest pewien kłopot. Słyszałem, że jakiś hokeista. No okej, no to widocznie środowisko hokejowe go zna. No nie wiem, jeżeli grał w Ekstraklasie, to na pewno środowisko hokejowe go zna. Natomiast czy to jest tak wielkie środowisko? Nie mam pojęcia. Ja wszystkim życzę jak najlepiej. Życzę im, żeby tą walkę obejrzała cała Polska, żeby się pay-per-view sprzedało w gigantycznych ilościach. Naprawdę, ja szczerze tego wszystkim życzę.